Siema wszystkim, z tej strony Kamil. Zapraszam Was na e, przejazd na odcinku Gąbin, Sierakówek. Kolejny dzień wyjazdów urlopowych. Tym razem, jak niektórzy się mogą domyślić, linia łódzka. Jedziemy zobaczyć. Akurat przejeżdżamy przez centrum Gąbina w stronę na Żychlin, ale później odbijemy na Gostynin. Mówię, no, jedziemy obadać nową miejscówkę, zobaczyć, co tam się uda złapać. Wiadomo, na pewno będą K M-ki Sierpc Kutno. A czy coś więcej wpadnie? To się okaże. W Gąbinie pustki. Jak widzicie, właśnie przecinamy obwodnicę wyżej wymienionej miejscowości i ciśniemy. Liczę, że jakieś kilka ładnych Orlenów wjedzie w kadr. Może jeszcze coś oprócz. Zobaczymy.
Pogoda jaka jest, każdy widzi. Znaczy, no powiedzmy sobie szczerze, pogoda nie jest zła, ale mgła. No niestety mgła robi swoje. Od siebie dodam, że mamy środę, trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Drugi tydzień urlopu. Nie ma siedzenia w domu. Zobaczymy. A zobaczymy jeszcze, czy do Sierakówka trafię. Wiadomo, że można albo skręcić nie to skrzyżowanie, co potrzeba. Można przestrzelić. Wiadomo. Są osoby, które zadadzą pytanie. Ale to czemu nie korzystasz z nawigacji? No już w którymś tam filmie mówiłem. Nie cierpię nawigacji.
Nie cierpię nawigacji, nie używam nawigacji, no chyba że miałbym gdzieś jechać za granicę, ale po Polsce nie używam. W szkole bardzo dobrze nauczono mnie geografii i korzystać z map e, potrafię. Czy to papierowa, czy to elektroniczna, typu mapy Google. Korzystam, gdyż uważam, że e, ja mam patrzeć na drogę, patrzeć na znaki, a nie e, po prostu iść na łatwiznę i że za mnie e, nawigacja wykona robotę. I, dobra. I lecimy trasą pięć siedem trzy na Gostynin. Ile mamy? szesnaście kilometrów. Pięknie. I to są moje punkty orientacyjne. Numery dróg, e, czy nawet powiedzmy e, jakiś e, mechanik, market, e, nazwa ulicy, tak jak w miastach jest. Zawsze sobie biorę <clears throat> jakiś punkt odniesienia. W tym wypadku była to droga numer pięć siedem trzy e, na Gostynin, bo jeszcze mogłem pojechać sobie e, z Gąbina prosto na Łąck, ale tamtą trasą już jechałem do Rogorzewa, więc uważam, że czas na nową trasę.
Tak samo jak nawigacji nie cierpię bardzo skomputeryzowanych samochodów. Zbędna elektronika, zbędna elektryka jakoś nie bawi mnie. Wolę auto klasyczne z małą ilością elektryki, elektroniki. Wtedy nawet w razie, jeżeli coś się zepsuje, jest to łatwiej naprawić. A teraz te nowoczesne auta, cokolwiek by się nie stało, pierwsze co, serwis. A serwis wiadomo, no niestety liczy sobie. Z tego co słyszałem, to nawet już teraz są samochody, gdzie, samochody, <clears throat> gdzie żeby wymienić zwykłą żarówkę, to trzeba jechać na serwis, aby serwis zlikwidował błąd. Bo jak tego nie zrobi, no to już auta się nie odpali. Tak więc u mnie w aucie, które ma e, dwadzieścia sześć lat, oczywiście chodzi e, o czas produkcji, bo to jest rocznik dziewięć pięć, e, ale no ona została wyprodukowana na przełomie dziewięć pięć, dziewięć sześć, jest to Honda Civic, szósta generacja. Rok produkcyjny jest końcówka dziewięćdziesiątego piątego roku, ale wiadomo, jako że rejestracja pierwsza była w dziewięćdziesiątym szóstym, więc rok jest podany jako dziewięćdziesiąty szósty. I uwierzcie mi, ja problemu z wymianą żarówki nie mam problemu. Jedna sprężynka i żarówka jest wymieniona. Nie muszę jechać na serwis. Jak posiadam auto, już idzie dwunasty rok, tak naprawdę skończony rok dwunasty użytkowania e, będzie w okolicach listopada. Ani razu, zaznaczam, ani razu nie miałem awarii w trasie. Wszędzie, gdzie wyjeżdżałem, wracałem. Wiadomo, sto czterdzieści jeden tysięcy dla niektórych osób może być to mało. No ale e, jak to się mówi, no, są czasy lepsze, są czasy gorsze.
Był taki okres, gdzie auto używałem tak naprawdę tylko i wyłącznie do wyjazdów do pracy. Teraz, no wiadomo, już troszkę człowiek lepiej zarabia, trochę więcej się jeździ, chociażby na takie właśnie wyjazdy na nagrywki. Więc też auto nie jeździ tylko od poniedziałku do piątku, ale też jeździ i w weekendy. Wiadomo, początki zawsze w pracy zawsze są trudne, zawsze się dostaje tą taką najniższą wypłatę, ale z czasem wiadomo, mówię, raz jest lepiej, raz jest gorzej. A że no niestety mamy sytuację, jaką mamy, póki co wyjazdy pociągami musiałem sobie zawiesić na rzecz, na rzecz po prostu wyjazdu własnym transportem. Po prostu no nie ryzykuję, tak? Jeżdżę w takie miejsca, gdzie jest, gdzie są małe skupiska ludzi, albo ich w ogóle wręcz nie ma. A wiadomo, no niestety człowiek musi się ruszać. Nie ma takiej opcji, po prostu. Zresztą no, jestem osobą, e, która nie lubi nudy, nie lubi siedzieć, tak? E, e, zresztą no, różne okresy w życiu były, tak? Były takie, był taki okres, gdzie e, ważyłem prawie sto kilo. No niestety, no tak trochę człowiek zaczął prowadzić zasiedziały tryb, ale ten okres minął. E, na grupie, <clears throat> na grupie na Facebooku e, wiecie, gdyż e, zdjęcia staram się wstawiać e, prawie że na bieżąco. E, wiecie, że dużo jeżdżę teraz rowerem. <clears throat> Zrzuciłem ze stu kilo wagi z dziewięćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu, z czego jestem bardzo dumny. A niestety to taka waga jest podyktowana tym, że mam pewne plany, e, które już miały być w tym roku, w zeszłym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym zrealizowane. No niestety, wiadomo z powodu jakiej sytuacji, no troszkę się plany pokrzyżowały, a plany były naprawdę solidne, ale i tak w tamtym roku raczej podejrzewam, że i tak bym tego nie, Eee, wszystkiego nie zrealizował, dlatego poświęciłem e, tamten rok typowo na przygotowania pod ten sezon. Podejrzewam, że i w tym e, sezonie nie uda się wszystkiego zrealizować, ale czas pokaże. Więc e, miejmy nadzieję, że się wszystko ustabilizuje. A jak będzie, no zobaczymy. Nie ma co gderać, nie ma co gdybać, eee, bo no, tym i tak nic nie zdziałamy. Eee, a tak jak mówię, trzeba sobie coś zawsze zakładać i dążyć do tego. A plany, no niestety, plany jak plany. Plany potrafią się pokomplikować. Jesteśmy w gminie Gostynin. Droga widzicie jaka jest, czyli widać, że jest mało używana. Niby jest czarna, ale jest, mam takie wrażenie, tak zwany czarny lód, który no, do szybkiej jazdy raczej nie jest dobry. Ale to jest tylko moje wrażenie, a próbować nie będę, nawet przy tych sześćdziesięciu kilometrach na godzinę, bo później z rowu się wyciągać nie chciałbym. Lepiej zachować umiar, pojechać asekuracyjnie, niż jak to przysłowiowo pluć sobie później w brodę. Proszę bardzo, Gostynin. A jeszcze mamy kawałeczek. Teraz powinniśmy mijać trasę numer sześćdziesiąt, drogę numer sześćdziesiąt. No, jest, wjeżdżamy do Gostynina. Więc za chwilę też i będzie Sierakówek. Wejdziemy sobie troszkę na główną. Później na Sierakówek będziemy zjeżdżać.
Wjeżdżając na drogę główną, na drogę numer sześćdziesiąt, yy, będziemy się kierować na yy, Kutno. Podziwiam taką pogodę skuterem i po takiej drodze szacun, bo nieraz autem można zaliczyć jakiegoś bączka, jak jest trasa lekko oblodzona, a co dopiero skuterem, gdzie raczej tam podejrzewam, że zimówek nie ma założonych, tylko tak jak jeździ, tak jeździ. O właśnie, proszę bardzo, to jest to, o czym mówiłem. Lepiej zachować umiar, dostosować prędkość do warunków na drodze, niż później być w takiej sytuacji. A ja powiem, podejrzewam, że ten drugi pan tym osobowym to raczej jest szef. I też podejrzewam, że raczej nie będzie zadowolony, gdyż no tutaj raczej tym małym pyrtusiem nie wyciągną tej solówy, tej wywrotki, tylko będzie potrzebna dobra pomoc drogowa, a nawet dźwig, co raczej szarpnie po kieszeni. Właśnie dlatego o tym mówię. Co jak co, droga może wyglądać dobrze, ale czarny lud zrobi swoje. A chyba dojeżdżamy do głównej drogi, bo są światełka. Zgadza się. A my lecimy w lewo na Kutno. Proszę bardzo, tak jest.
Proszę bardzo, drugi pas dla szybszych. A proszę bardzo, tak jak mówiłem, na tylnej szybie, na tylnej szybie zrobił mi się z wody odpryskiwanej spod kół lód. Tak więc niby droga wyglądała na czarną, ale odpowiedni, odpowiednia, <clears throat> odpowiednia temperatura zrobiła swoje. Tak więc trzeba uważać. Samochód jest to, jak to się ładnie mówi, luksus, ale jest to luksus, którego trzeba używać z głową. No niestety, ee, wiadomo, czy to chodzi o kierowców dużych, czy kierowców e, małych. I jedni i drudzy popełniają błędy. Tak samo, tak samo jak e, ja nie mówię, że ja jeżdżę jakoś super, bo nie jeżdżę super, wiadomo, popełniam błędy, no jestem tylko kierowcą, jestem tylko człowiekiem. Tak jak każdy, popełniam błędy. Nieraz zdarzy mi się nie przepuścić e, pieszego na przejściu dla pieszych, no bo wiadomo, no nie zawsze człowiek dojrzy. Nie zawsze jest tak, że zauważy w odpowiednim momencie, no przeleci. Nieraz zdarzy się, że i przeleci się na pomarańczy. E, no, no niestety, no e, na samym początku, jak zrobiłem prawo jazdy, droga była biała, zim, pierwsza moja zima. No i co, no i trzysta sześćdziesiąt zrobiłem na prostej drodze. Ale najgorsze jest to, że jechałem tylko i wyłącznie sześćdziesiąt na godzinę, więc To było zaskoczenie. To było bardzo wielkie zaskoczenie, ale no mówię, z czasem człowiek się uczy. Też jako młodzian człowiek szalał, kurcz, o zrobił prawo jazdy, co to się nie jest. Tu ciach, prach. Z czasem, z czasem, jak to się mówi, głupoty odchodzą. Bo auto kupuje się po to, aby pojeździć, a nie aby się nim ścigać, zwłaszcza na drodze publicznej. Przyznam szczerze, że przyznam szczerze, że nie spodziewałem się, że nagra się taka sytuacja z tą ciężarówką. No powiem szczerze, zaskoczony jestem. Jestem po prostu zaskoczony. I niby mogłoby się wydawać, prosta droga. Ale czarny lud, jak to mówi się ładnie, zrobił swoje. Uślizg tylnej osi, cokolwiek. A duży już jest w tym momencie nie do wyprowadzenia. No, było jakieś oznaczenie skrzyżowania. Będzie chyba w tej okolicy już gdzieś zjazd na mój kierunek. Jest. Proszę bardzo. Droga, tak jak słychać, przy lekkim dodaniu gazu wpada auto w poślizg. Oczywiście wiadomo, przy dodaniu gazu, chociaż są zimówki, ale widać na środku śnieg, już takie błotko pośniegowe. A tu wiadomo, gdzie jeżdżą auta, jest lodowisko.
No i jesteśmy na miejscu. Dziękuję Wam bardzo za przejażdżkę wspólną. No i zobaczymy, co się nagra. Do zobaczenia na szlaku gdzieś kiedyś, może się uda. Pozdrawiam.